Cześć, witajcie moi widzowie. Dzisiaj do mnie przyszła taka oto paczka. Specjalnie wstrzymałem się z otwarciem, żeby pokazać dla Was, co do mnie dzisiaj przyszło ciekawego. Już otwieram. Przyszły do mnie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to standardowe toploadery. Jest to 100 sztuk plus dodatkowo w zestawie 100 sztuk sleeve'ów. Tu jest w środku. Zapłaciłem za to, kurczę, nie pamiętam. A później sprawdzę i Wam podam cenę po sprawdzeniu. Oraz bardzo fajny album na karty Pokemon albo One Piece'a, bez różnicy. Album kosztował około 80 zł. Wykonany z dosyć fajnego takiego materiału na zamek. Widzimy. Tak. Na saszetki. Powinien pomieścić album karty w toploaderach. Mamy 3 na 3. Ile mamy kartek? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 razy 2, 24 razy 9. Ile to jest? No nie wiem, dużo. Już sobie sami możecie policzyć. A tu co jest? O, patrzcie. I jeszcze w gratisie mi dali do tego też jakieś toploadery, ale jakieś są te... Nie wiem, czy one są przezroczyste. A otworzę na próbę. Zobaczę, co to są. No to nie są już Ultra Pro. Nie, może wiecie co, one są trochę takie zaparowane, bo dopiero co je przyniosłem z paczkomatu, ale są przezroczyste. Ale jakieś takie trochę, szczerze powiedziawszy. A, słuchajcie, na nich jest, dobre są, ochronna folia. Dlatego się takie wydają.
Dobra, nie będę odrywał teraz. Bo myślę, że jak na 80 zł taki album, wam powiem, że się opłacało. Kupiłem go na Amazonie. Jak ktoś z was będzie chciał, to się niech odezwie w komentarzu. To podeślę link. To jest jakaś przegródka? Nie. Myślę, że dosyć fajny. Będę musiał po prostu poprzekładać, bo mam taki album zwykły, byle jaki, który nie mieści toploaderów, a chcę wszystkie te ciekawsze karty powkładać ogólnie w toploadery. Tak i zwykłe Ultra Pro toploadery, sleeve'y oraz jeszcze wcześniej, tylko niestety rozpakowałem już, zamówiłem jeszcze sleeve'y z Rebela, setki grubości, także są to grubsze, nie jak te standardowe sleeve'y z Ultra Pro. Te, słuchajcie, są dużo lepsze, ponieważ są grubsze. Zobaczcie. Nie są takie szeleszczące jak tamte cieniutkie. I bardziej pasują na kartę. Zaraz Wam pokażę. Włożę jakąś kartę. Akurat mam taką luzem. Patrzcie, jak się to prezentuje. Wchodzi idealnie. Nie ma dużych odstępów. Powiem, że są dużo lepsze. Polecam. Jedno opakowanie, 100 sztuk, 10 zł zapłaciłem. Dajcie znać, jakby co, to też Wam podeślę linka. I można. Tu mam akurat jeszcze takie toploadery rozpakowane. Pakuję wtedy taką kartę w sleeve'ie. Pakuje się toploader. O, elegancko. Tak to się prezentuje. Dobra, to by było na tyle. Taki krótki, szybki filmik chciałem nagrać z unboxingu tego, co dzisiaj do mnie przyszło. Także cześć. A i nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Na razie.